Drodzy umiłowani w Chrystusie, jesteśmy katolikami, chrześcijanami, dlatego że wierzymy w trzy osoby Trójcy Przenajświętszej, w Boga Ojca, Syna Bożego i w Ducha Świętego. Bóg jest w trzech osobach, to znaczy, że ta prawda jest jakby najgłębszą i najbardziej definiującą samego Boga. Bóg, Ojciec Wieczności, poznał siebie i tym poznaniem niejako jest Syn Boży, natomiast z miłości Boga Ojca do Syna Bożego i Syna Bożego do Boga Ojca pochodzi Duch Święty. Pochodzi on zatem od pierwszej i drugiej osoby Trójcy Przenajświętszej i jest on miłością. Ta miłość jest tak wielka, że jest sama osobą. Zatem każda miłość, która jest na ziemi, jest odzwierciedleniem tej miłości, jaką jest sam Bóg, a zwłaszcza Trójca, a zwłaszcza Duch Święty. Bóg istniał w trzech osobach od zawsze. On nie ma początku i od zawsze były te trzy osoby. Gdy Bóg stwarzał świat, to również stwarzał świat w trzech osobach. Cały Stary Testament opisuje akt stworzenia, opisuje historię zbawienia i w tej historii zbawienia są obecne wszystkie trzy osoby Trójcy Przenajświętszej, chociaż nie są one explicite wyraźnie objawione. I Bóg stał się człowiekiem między innymi dlatego, ażeby objawić całą tajemnicę Trójcy Przenajświętszej i żeby Duch Święty mógł niejako już oficjalnie i publicznie działać, by był on znany, by uczestniczył on również szczególnie w dziele zbawczym. Widzimy to chociażby w czasie chrztu Chrystusa w Jordanie, kiedy na Chrystusa, kiedy Bóg Ojciec przemawia, daje świadectwo o swoim Synu, kiedy też objawia się Duch Święty. I tenże Duch Święty działa szczególnie po wniebowstąpieniu i zwłaszcza po zesłaniu Ducha Świętego, kiedy to wypełnia on i napełnia wypełnia życiem Bożym, wypełnia samym sobą 12 apostołów i również Matkę Najświętszą. Dzisiejsza msza święta odprawiana była zawsze w Rzymie, w czasach katolickich w Rzymie, w kościele w Bazylice Świętego Piotra. W ten sposób Kościół zaznaczał, że przede wszystkim tym, który ma asystencję Ducha Świętego, jest przede wszystkim święty Piotr i wszyscy jego prawowici Prawowici, a więc prawdziwi następcy, którzy są prawdziwie papieżami. Duch Święty jest bowiem życiem Kościoła, jest tym, który jest pocieszycielem, jak mówi Pan Jezus. Pocieszycielem, ponieważ sam Pan Jezus po wniebowstąpieniu zamieszkał ze swoim Ojcem w niebie. W Ewangelii mówi o tym, że jest mniejszy od Ojca i ma przybyć do Ojca. To znaczy, że jest mniejszy, Chrystus jest mniejszy od Boga Ojca wedle natury ludzkiej, bo wedle natury boskiej jest mu współistotny, nie tylko równy, ale współistotny. Ma tę samą istotę, nie podobną istotę, jak twierdzili Arianie i inni heretycy, ale dokładnie taką samą. Dzieli Bóg Ojciec i Syn Boży i Duch Święty tę samą istotę. Ale jako człowiek Chrystus jest mniejszy od Boga Ojca i dlatego jako człowiek On również, wypełniwszy swoją misję, misję zbawczą, cieszy się, że będzie widział Boga Ojca, że będzie z Nim mieszkał, że będzie razem z Nim królował, bo jako człowiek jest właśnie od Niego, jest od Niego mniejszy i będzie się cieszył jako człowiek, że będzie mógł przebywać z Bogiem Ojcem na wieki. Ale Chrystus nie zostawia oczywiście po wniebowstąpieniu apostołów samymi, zsyła na nich pocieszyciela. Pocieszyciela, to słowo pocieszyciel oznacza, że ci apostołowie, którzy smucili się i tęsknili po odejściu Pana Jezusa, mają między sobą pocieszyciela, który uobecnia życie Boże w apostołach, który jest w Kościele Świętym i w tym Kościele Świętym działa, który od tej pory szczególnie poprzez sakramenty święte przebywa w duszach odkupionych, w duszach ludzi, którzy przyjęli chrzest i przyjmują Najświętsze sakramenty. Duch Święty jest również tym, który ożywia Kościół, który czyni go nieomylnym, który pozwala Kościołowi, ażeby ten przekazywał wiarę w Chrystusa. Pan Jezus mówi, <clears throat> że przyjdzie ten, który będzie wam przypominał wszystko to, co wam powiedziałem. Gdyby Chrystus nie zostawił Ducha Świętego, gdyby Duch Święty nie zstąpił na apostołów po wniebowstąpieniu Chrystusa, to doktryna, nauka Chrystusa na pewno byłaby bardzo łatwo sfałszowana, bardzo łatwo poszłaby w zapomnienie, byłaby niedoskonale przekazywana. I Duch Święty jest konieczny, ażeby Kościół Święty zachowywał wiernie i w 100% naukę Chrystusa. Duch Święty jest potrzebny, żeby Kościół nie zbłądził na manowce i żeby nie nauczał fałszywych doktryn, fałszywej, sfałszowanej Ewangelii, żeby nie nauczał Chrystusa, który nie jest Chrystusem, żeby nie nauczał o Bogu, który nie jest Bogiem, żeby dawał prawdziwe sakramenty, prawdziwe życie sakramentalne, prawdziwą łaskę i również prawdziwe życie dyscyplinarne i po prostu prawdziwe życie w Panu Bogu. I to, co jest taką cechą odróżniającą Kościół Święty Katolicki od wszelkich innych pseudokościołów, sekt i zborów, to jest właśnie ta stałość w przekazywaniu doktryny i wierność w nauczaniu nauki Jezusa Chrystusa. I to jest też charakterystyka każdej prawdziwej hierarchii katolickiej i każdego prawdziwego papieża. Mianowicie, że żaden papież i żaden hierarcha katolicki, żaden biskup katolicki będący w jedności z papieżem, nauczający razem z nim, nie może popaść w błąd. Duch Święty jest tym, który gwarantuje prawdziwość nauki i nauki Kościoła i który gwarantuje, że Kościół będzie aż do końca dni, do końca istnienia świata zachowywał Kościół Święty, zachowywał naukę katolicką, naukę Chrystusa nietkniętą przez błąd, niesfałszowaną, nieprzyciemnioną, niepomieszaną z błędem. Zatem gdy obchodzimy te zielone świątki i zesłanie Ducha Świętego, święto, w czasie którego narodził się Kościół, w którym Kościół został darowany tym wielkim przywilejem nieomylności, który oznacza, że jest on nieomylną latarnią, która rozświetla mroki ludzkości. To oznacza to, że w tym dniu świętujemy również narodziny prawdziwego Kościoła i prawdziwej nauki, prawdziwej doktryny katolickiej, prawdziwej doktryny o nieomylności Kościoła. I musimy wyciągnąć z tego wniosek w naszych dzisiejszych czasach. Jeżeli nastąpiło zesłanie Ducha Świętego, jeżeli Duch Święty nieomylnie prowadzi Kościół i nieomylnie naucza przez Kościół Święty, zachowuje Kościół Święty od błędu, to oznacza to, że wszyscy ci, którzy mienią się być katolikami, a nawet hierarchami, a nawet papieżami katolickimi, a nauczają błędu, nimi nie są.
Papież, który naucza całą ludzkość, wszystkich wiernych błędu i prowadzi ich przez to na wieczne potępienie, nie może mieć asystencji Ducha Świętego, nie może być <clears throat> namiestnikiem Chrystusowym, nie może być następcą świętego Piotra, nie może być prawdziwym apostołem. Jest raczej antyapostołem, jest raczej <clears throat> antychrystem i tym, który sprzeciwia się <clears throat> Duchowi Świętemu. Musimy zatem <clears throat> dla naszych czasów wyciągnąć wniosek, że oddalamy się od tych wszystkich, co nauczają błędu, żeby pozostać wierni Duchowi Świętemu. Musimy zachowywać całą naukę katolicką, taką, jaką nam przekazał Kościół Święty, odrzucając <clears throat> wszelkie błędy i nowinki, herezje, a wreszcie apostazję ostatnich ponad 50 już niestety lat wprowadzoną przez <clears throat> modernistów i ich pomagierów. Zatem prośmy Ducha Świętego o wierność <clears throat> nauce Chrystusowej, byśmy nigdy nie ulegli pokusie fałszowania nauki Chrystusa, byśmy nigdy nie poszli na ugodę ze światem, z tymi, którzy ten świat reprezentują, którzy ze światem kolaborują. Musimy pozostać katolikami, a więc musimy pozostać wierni Duchowi Świętemu aż do końca, bo tylko tak możemy się zbawić. Matka Najświętsza była tą, która wypowiedziała fiat Archaniołowi Gabrielowi, niech się stanie, ona była tą, która towarzyszyła Chrystusowi na krzyżu, gdy ten umierał na Krzyżu Świętym w czasie wniebowstąpienia, ale również była ona tą, przy której skupili się apostołowie, oczekując na zesłanie Ducha Świętego. Ona była prawdziwym wzorem modlitwy. Apostołowie oczywiście, widząc Chrystusa modlącego się, mogli się na nim wzorować, ale wiemy, że chociażby z tego, co się stało w Ogrójcu, że póki Chrystus żył, nie zawsze, nie do końca potrafili Chrystusa naśladować, docenić to, co On uczynił. Dopiero po Jego zmartwychwstaniu zaczęli się dokładnie Jego słuchać. A Matka Najświętsza po wniebowstąpieniu Chrystusa była tą, która przypominała apostołom najściślej i najlepiej, jak należy się modlić, jak należy oczekiwać na przyjście Boga. I była tą, która już wtedy była pośredniczką wszystkich łask. To znaczy ona wypraszała już wtedy Apostołom łaskę przyjęcia Ducha Świętego. Jako oblubienica Ducha Świętego, jako ta, która będąc niepokalaną była szczególnie otwarta na działanie Ducha Świętego, jako ta, która została matką Boga Człowieka, a więc jednej z osób Trójcy Przenajświętszej, ona miała szczególną relację również z Duchem Świętym. I apostołowie, czekając na zesłanie Ducha Świętego, obserwowali Maryję i pod jej przewodem uczyli się modlić, uczyli się skupienia, uczyli się oczekiwania na przyjście Ducha Świętego. I my musimy pójść do szkoły Maryi, do szkoły oczekiwania na Ducha Świętego, <clears throat> do szkoły modlitwy prawdziwej, pokuty i ascezy, do szkoły prawdziwego naśladowania Jezusa Chrystusa i służenia Bogu w Trójcy Przenajświętszej Jedynemu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Oblubienico Ducha Świętego.
Módl się za nami.